Zwykle mandat oznacza karę. Czasem jednak, jak podczas odbywającej się raz w roku sesji absolutoryjnej, można nim kogoś nagrodzić. W przypadku Legionowa samego prezydenta. Ale zanim w środę radni podnieśli w górę symbole swej władzy, nagrodzić postanowili innych. Padło na młodych sportowców oraz przedstawicielkę lokalnej oświaty. Tytuł zasłużonej dla miasta Legionowo otrzymała Brygida Wagner-Konstantynowicz. Tyle na dobry początek.
Jakiś pomnik może tam miejsce cały czas jest.
Traktuję to jako wyróżnienie dla całej społeczności kierowanej przeze mnie szkoły, dla wszystkich nauczycieli, uczniów i absolwentów, bo tak naprawdę dzięki nim, dzięki ich pomysłom możliwe jest realizowanie różnych projektów, przedsięwzięć, wymian i to, co dzisiaj otrzymałam, to jest rezultatem tej naszej wspólnej pracy.
Co się tyczy owoców wspólnej pracy radnych, w środę musieli zająć się tymi wyrosłymi na gruncie ubiegłorocznego budżetu. Jak to w polityce bywa, nie wszyscy uznali je za dorodne. Opozycja skrytykowała głównie pleniące się wokół nich chwasty lokalnego zadłużenia, stąd pytanie o jego wysokość.
Jakie jest zadłużenie miasta Legionowa na koniec 2010 roku?
Informacje na bieżąco o roku ubiegłym mają Państwo i roku bieżącym, i latach następnych w uchwale dotyczącej wieloletniej prognozy finansowej.
Fakt, że oczekiwane przez opozycję dane zawarte były w posiadanych przez radnych dokumentach, interpretować można na różne sposoby. Jedno jest pewne, w trakcie dyskusji z większego działa do prezydenta nie wypalono, co wcale nie znaczy, że wszystkie kluby jego zasługi wyniosły pod niebiosa.
Chciałem się odnieść do przedłożonego, znaczy do kwestii absolutorium. Się zastanawiałem długo, kilka nocy nie przespałem, czy udzielić panu to absolutorium, czy nie. W naszym klubie, wypowiadam się w imieniu Klubu Radnych Platformy Obywatelskiej, przeprowadziliśmy dość burzliwą dyskusję.
W porozumieniu samorządowym rozmawiano zapewne trochę krócej.
Dużo rzeczy udało się zakończyć w 2010 roku, zapiąć. I nie byłoby to możliwe, gdyby nie bardzo kreatywne, bardzo odważne momentami, bardzo trafne działania zarówno pracowników urzędu, jak i pana prezydenta.
Zgodnie z oczekiwaniami przeciwny udzieleniu Romanowi Smogorzewskiemu absolutorium był jedynie klub radnych Prawa i Sprawiedliwości. W przeliczeniu na głosy dało to hokejowy rezultat 17-3. Tym samym kolejny rok prezydent może zaliczyć do tych generalnie udanych.
Nie był łatwy, ale był taki satysfakcjonujący. Pod dwoma względami, że właściwie wszystko, co zaplanowaliśmy, udało się zrobić. Druga satysfakcja to też, że pod koniec roku bardzo dobry, trzeci w kraju wynik wyborczy dla mnie. Także bardzo fajny rok, dużo się udało zrobić, dobrze to mieszkańcy ocenili.
Nasza dzisiejsza decyzja, czy udzielić absolutorium panu
Radni, jak widać, również. Nie od dziś wiadomo, że w polityce równie ważne jak poglądy i dokonania jest coś jeszcze – arytmetyka.